Zbigniew Herbert. Ze szczytu schodów. Oczywiście. Ci, którzy stoją na szczycie schodów, oni wiedzą. Oni wiedzą wszystko. Co innego my, sprzątacze placów, zakładnicy lepszej przyszłości, którym ci ze szczytu schodów ukazują się rzadko, zawsze z palcem na ustach. Jesteśmy cierpliwi. Żony nasze cerują niedzielną koszulę, rozmawiamy o racjach żywności, piłce nożnej, cenie butów. A w sobotę przechylamy głowę w tył i pijemy. Nie jesteśmy z tych, co zaciskają pięści, potrząsają łańcuchami, mówią i pytają, namawiają do buntu, rozgorączkowani wciąż mówią i pytają. Czasem nam się marzy, że ci ze szczytu schodów zejdą nisko, to znaczy do nas, gdy nad gazetą żujemy chleb i rzekną: a teraz pomówmy jak człowiek z człowiekiem. To nie jest prawda, co wykrzykują afisze. Prawdę nosimy w zaciśniętych ustach. Okrutna jest i nazbyt ciężka, więc dźwigamy ją sami. Nie jesteśmy szczęśliwi. Chętnie zostalibyśmy tutaj. To są oczywiście marzenia. Mogą się spełnić albo nie spełnić. Więc dalej będziemy uprawiali nasz kwadrat ziemi. Nasz kwadrat kamienia. Z lekką głową, papierosem za uchem i bez kropli nadziei w sercu. Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz, fragment. siedemdziesiąt dwa lat liczył Maciej, starzec dziarski, niskiego wzrostu, dawny konfederat barski. Pamiętają i swoi, i nieprzyjaciele jego damaskowaną krzywą karabelę, którą piki i sztyki rzezał na kształt sieczki i której żartem skromny dał imię Rózeczki.
Z konfederata stał się stronnikiem królewskim i trzymał z Tyzenhauzem pod skarbiem litewskim. Lecz gdy król w Targowicy przyjął uczestnictwo, Maciej opuścił znowu królewskie stronnictwo. I stąd to, że przechodził partii tak wiele, nazywany był dawniej kurkiem na kościele, że jak kurek za wiatrem chorągiewkę zwraca. Przyczynę zmian tak częstych na próżno byś macał. Może Maciej zbyt wojnę lubił? Zwyciężony w jednej stronie znów bitwy szukał z drugiej strony. Może bystry polityk duch czasu zbadywał? I tam szedł, gdzie ojczyzny dobro opatrywał. Kto wie, to pewna, że go nigdy nie uwiodli ani chęć osobistej chwały, ni zysk podły. I że nigdy z moskiewską partią nie trzymał. Na sam widok Moskala pienił się i zrzymał. By nie spotkać Moskala po kraju zaborze, siedział w domu, jak niedźwiedź, gdy sie łapę w borze. Ostatni raz wojował, poszedłszy z Ogińskim do Wilna, gdzie służyli oba pod Jasińskim. I tam z rózeczką cudów dokazał odwagi.
Eliza Orzeszkowa, Oficer. Fragment. Kozacy przedzierali się przez las ku dostrzeżonemu jeźdźcowi, drogę mu zajeżdżając. Stój, stój! Rozległo się i echami rozbiegło się po cichym, zielonym lesie. Młody jeździec ze wszech stron otoczony stanąć musiał. Setnik kozacki zapytywał: kto wy takoj? Czy brzmienie głosu, w którym obok srogości czuć było wzgardliwą drwinę? Czy namiętne oczy południowca, w których błyskała iskra złowroga? Coś w tym człowieku i coś w tym pytaniu targnęło dumę pojmanego młodzieńca i dmuchnęło na żarzącą się w nim iskrę gniewu. Głosem spokojnym, lecz z okiem rozpłomienionym odpowiedział: Jestem człowiek. Kozak, dzieląc sylaby wyrazu, zażartował: Человек! Не małpa? Хорошо. Ale dokąd jedziecie?
Przed siebie. W świat. W świat. Хорошо. Ale skąd? Ze świata. U obu wzrastało. Coraz goręcej kipiało to, co starzy Latyni wyrazili w przysłowiu homo homini lupus est. Oczy ich jak sztyletami, pojedynkujące się spojrzeniami nabierały połysku wilczych. Ze świata? <laughs> Nie, nie ze świata, ale od miacieżników, od miacieżników, do których jeździliście z ostrzeżeniem. Mówił zwolna, dzielił sylaby wyrazów. Słowa syczały mu w ustach, których uśmiech urągał, wyzywał. Tak, odpowiedział tamten, to prawda. Byłem w obozie powstańców i stamtąd jadę. Słowa te wypadły mu z piersi od burzy uczuć wzdętej. Szafirowe oczy, roziskrzone, patrzały prosto w stronę przeciwnika. Jesteście aresztowani! Znacie drogę do miacieżników. To i nam ją pokażecie. Jeniec w twarzy kozaka wzrok zatopił. Teraz wcale nie wyglądał na wesolego Olesia. Blady jak płótno, czoło miał zmarszczone i wargi drżące. Tymi drżącymi, zbladłymi wargami, głosem od wzburzenia więznącym w gardle wymówił. Zabić mnie możecie, ale nie macie prawa lżyć mię przypuszczeniem, że mogę zostać zdrajcą. Adam Mickiewicz, Droga do Rosji. Fragment. Po śniegu. Coraz ku dzikszej krainie leci kibitka, jako wiatr w pustynię. I oczy moje, jako dwa sokoły nad oceanem nieprzejrzanym krążą, porwane burzą do lądu nie zdążą, a obce widzą pod sobą żywioły, nie mają kędy spocząć, skrzydła zwinąć, w dół patrzą czując, że tam muszą zginąć. Oko nie spotka ni miasta, ni góry, żadnych pomników ludzi, ni natury. Ziemia tak pusta, tak niezaludniona, jak gdyby wczoraj wieczorem stworzona. Kraina pusta, biała i otwarta, jak zgotowana do pisania karta. Czyż na niej pisać będzie palec boski i ludzi dobrych używszy zagłoski? Czyliż to skreśli prawdę świętej wiary, że miłość rządzi plemieniem człowieczem, że trofeami świata są ofiary? Czyli też Boga nieprzyjaciel stary przyjdzie i w księdze tej wyryje mieczem, że ród człowieczy ma być więzy kuty, że trofeami ludzkości są knuty?
Po polach pustych, białych wiatr szaleje, bryle zamieci odrywa i ciska, lecz morze śniegu wzdęte nie czernieje. Wezwane wichrem powstaje z łożyska i znowu, jakby nagle skamieniale, pada ogromne, jednostajne, białe. Spotykam ludzi z rozrosłymi barki, z piersią szeroką, zatułymi karki, jako zwierzęta i drzewa w północy pełni czerstwości i zdrowia, i mocy, lecz twarz każdego jest jak ich kraina, pusta, otwarta i dzika równina.
Marian Zalucki. Trema. Ja tutaj tylko na chwilę. Pięć minut i tyle. Powiem i już mnie nie ma. Albo nie powiem. Trema. Ludzie się tutaj napchali. Czy ja wiem, kto tu jest na sali? Człowiek tu gada i gada. A może jest miejska rada? Ja wiem, co potem się stanie. Jeszcze mi dadzą mieszkanie z komfortem. Cztery pokoje. Po co? Ja oddam swoje, mnie nie potrzeba. Ja wolę błękit nieba, na plantach ławeczkę i drzewa. I słuchać, jak ptaszek śpiewa. Ptaszka tu nie ma. Nie ma? To nic. I tak. Trema. Bo może jest jakiś krytyk. Potem zrobi mi przytyk. Jakiś fogler, jakiś mach. Trema. Strach. Albo ktoś inny z miasta. Potem w Krakowie mnie schlasta. Przed znajomymi, przed młodzieżą. Że byłem nudny. I uwierzą. Bo facet pomyli nazwisko i powie, że szpalskie to wszystko. I co? I skończyć mam marnie? Powiesić się w jakiejś kawiarni. Dziękuję. W jednej już wiszę na dwieście cztery złocisze. Wystarczy, sensu nie ma, nie mówię. Trema.
A ten garnitur to z M H D. Ja na M H D nie jadę, nie, skąd? Zresztą, żeby feller, żeby jakiś blond. A tu widzicie, znakomicie. W porządku surdut i spodnie. Poruszać się mogę swobodnie. Niebezpieczeństwa nie ma, a trema. Bo miałem niedawno inny, przez spółdzielnię szyty krawiecką. Ładny był, ale dziecinny. Darł się jak dziecko, szczególnie w szwach. Trach, trach, strach. Poleciałem do tej spółdzielni, wściekły stanąłem w bramie. Wejdę, zwymyślam piekielnie, na szefie graty połamię. Wejdę, choć pewnie go nie ma. Nie wejdę. Może jest? Trema, trema, przez całe życie. Tu też. Co się dziwicie? Ja pierwszy raz? Tak. W teatrze. Dobrze, że na to nie patrzę. Dla mnie, przysięgam, to zmora. Że Śletyński nie dał aktora, to ja muszę tak co wieczora stać i mówić. Samemu. Kazali. Czemu? Prosiłem. Grzecznie i szturmem. Sztukę wystawcie mą raczej. Dobrze, powiedzieli. Jak umrę. Współczesnych nie mogę inaczej. Mowy, powiedzieli, nie ma. Oni też ludzie. Trema. Kochała mnie jedna. W lecie. Omal nie wpadłem w pułapkę. Kram miała na tandecie, a na mnie chrapkę. Nazywała się Dziuba i chciała takiego mieć chłopca. Lecz dla mnie była za gruba i trochę klasowo obca. Namawiała do żeniaczki, zaprosiła na flaczki z imbirem, z parmezanem. O nie, powiedziałem, zostanę, niech będzie już monogamia, a z tobą się nie ożenię. Psuć przyszłym dzieciom mamie społeczne pochodzenie? Ślicznotko. Mowy nie ma. Trema.
Adam Mickiewicz. Żona uparta. Teraz tyle samobójstw, że czyhają straże nad rzeką. Niech no człowiek się pokaże, co na afisze nie patrzy i od korzenników blatrzy. Niedbale utrzewiczony i źle urękawiczony, myślą, że chce się topić. A więc, pełni zgrozy, ratują go od śmierci, a wiodą do kozy. Taki to jakiś po Sekwany brzegu biegł przeciw wody. Żandarm zatrzymał go w biegu i urzędownie pyta o powody tego biegu przeciw wody. Nieszczęście! Woła biedak. Pomocy! Ratunku! Żona mi utonęła! Żona! Iż tak rzekę wpadła mi w rzekę! A na to żandarm mu rzecze. O, praw hydrauliki nieświadom człowiecze! Szukasz utopionego ciała w złym kierunku. Ono z góry w dół płynie wedle praw przyrody. A ty za żoną biegniesz przeciw wody? Boć to ciało, rzekł szukacz. Było w życiu dziwne, zawsze wszystkiemu przeciwne. I domyślać się mam pewne powody, że popłynęło z rzeką przeciw wody.